Witaj na naszym kanale. Wysłuchasz krótkiego opowiadania w języku angielskim. Opowiadanie jest odpowiednie dla poziomu początkującego, beginner, A1, A2. Jeśli wszystkiego nie zrozumiesz, nie przejmuj się. Powtórzymy opowiadanie jeszcze raz, tym razem z polskim tłumaczeniem. Następnie zadamy Ci kilka pytań do opowiadania, na które możesz odpowiedzieć w komentarzach. Na koniec zapoznasz się ze słownictwem użytym w opowiadaniu. Gotowi? Zaczynamy!
My name is Oliver, and today, I am cleaning my room. My mum says, "Ollie, your room is very messy. You should clean it." I look around my room and see clothes on the floor, books on the bed, and toys everywhere. I take a deep breath and say, "Okay, I can do this." First, I start with my clothes. There are socks, shirts, and trousers all over the floor. I pick up each piece of clothing and fold them one by one. Some clothes need to go in the wardrobe. So I open the wardrobe door and hang them. Next, I look at my bed. There are many books on my bed, and some of them are open. I pick up each book, close it, and place it on my bookshelf. I organize the books by size. Big books on the bottom, small books on the top. Now my bed is clear, and I can see my pillows and blanket again. It looks much nicer. Now, I see my toys on the floor. I have cars, action figures, and building blocks everywhere. I get a big box and put my toys inside it. I put all the cars in one corner of the box, the action figures in another, and the blocks on the side. Finally, I take a cloth and dust my desk and shelves. I wipe away the dust, making everything look shiny and clean. I also pick up crumpled pieces of paper and put them in the bin. When I am done, I look around my room and smile. My floor is clean, my bed is tidy, and my toys are in the box. My room feels fresh and organized, and I feel proud. I run to my mum and say, "Mum, come and see my clean room." She looks inside and says, "Wow, Ollie. Great job." I feel happy and ready to keep it clean from now on.
My name is Oliver and today I'm cleaning my room. Mam na imię Oliver i dzisiaj sprzątam mój pokój. My mom says, "Ollie, your room is very messy." Moja mama mówi, Oli, twój pokój jest bardzo niechlujny. You should clean it. Powinieneś go posprzątać. I look around my room and see clothes on the floor. Rozglądam się po moim pokoju i widzę ubrania na podłodze. Books on the bed and toys everywhere. Książki na łóżku i zabawki wszędzie. I take a deep breath and say, "Okay, I can do this." Biorę głęboki oddech i mówię, dobrze, dam radę. First, I start with my clothes. Najpierw zaczynam od moich ubrań. There are socks, shirts and trousers all over the floor. Na podłodze są skarpetki, koszulki i spodnie. I pick up each piece of clothing and fold them one by one. Podnoszę każdy kawałek ubrania i składam go jeden po drugim. Some clothes need to go in the wardrobe. Niektóre ubrania muszą trafić do szafy. So I open the wardrobe door and hang them. Więc otwieram drzwi szafy i wieszam je. Next I look at my bed. Następnie patrzę na moje łóżko. There are many books on my bed and some of them are open. Na moim łóżku jest wiele książek, a niektóre z nich są otwarte. I pick up each book, close it and place it on my bookshelf. Podnoszę każdą książkę, zamykam ją i kładę na półkę. I organize the books by size. Układam książki według wielkości. Big books on the bottom, small books on the top. Duże książki na dole, małe na górze. Now my bed is clear and I can see my pillows and blanket again. Teraz moje łóżko jest czyste i znów mogę zobaczyć moje poduszki i koc. It looks much nicer. Wygląda o wiele ładniej. Now I see my toys on the floor. Teraz widzę moje zabawki na podłodze. I have cars, action figures and building blocks everywhere. Mam wszędzie samochody, figurki akcji i klocki. I get a big box and put my toys inside it. Biorę duże pudełko i wkładam do niego moje zabawki.
I put all the cars in one corner of the box. Wkładam wszystkie samochody w jeden róg pudełka. The action figures in another and the blocks on the side. Figurki akcji w drugi, a klocki na bok. Finally, I take a cloth and dust my desk and shelves. Na koniec biorę ścierkę i ścieram kurz z mojego biurka i półek. I wipe away the dust, making everything look shiny and clean. Wycieram kurz, sprawiając, że wszystko wygląda błyszcząco i czysto. I also pick up crumpled pieces of paper and put them in the bin. Zbieram też zgniecione kawałki papieru i wrzucam je do kosza na śmieci. When I'm done, I look around my room and smile. Kiedy mam koniec, rozglądam się po moim pokoju i uśmiecham się. My floor is clean, my bed is tidy and my toys are in the box. Moja podłoga jest czysta, moje łóżko jest uporządkowane, a moje zabawki są w pudełku. My room feels fresh and organized and I feel proud. Mój pokój jest świeży i uporządkowany i czuję dumę. I run to my mom and say, "Mom, come and see my clean room." Biegnę do mojej mamy i mówię, mamo, chodź i zobacz mój czysty pokój. She looks inside and says, "Wow, Ollie, great job." Ona zagląda do środka i mówi, wow, Ollie, świetna robota. I feel happy and ready to keep it clean from now on. Czuję się szczęśliwy i gotowy, by od teraz utrzymywać porządek. Odpowiedz w komentarzach na następujące pytania. Question number 1. How does Oliver arrange the books on his bookshelf? Question number 2. What toys does Oliver find on his floor? Question number 3. What does Oliver use to clean his desk and shelves? Zapoznaj się ze słownictwem użytym w opowiadaniu. Jeśli możesz, zasubskrybuj nasz kanał. Dziękujemy! Messy. Messy. Bałaganiarski, nieporządny, niechlujny. Przykład. My room is so messy, I can't find anything. Mój pokój jest taki bałaganiarski, że nie mogę niczego znaleźć. To take a deep breath. To take a deep breath. Wziąć głęboki oddech. Przykład. Take a deep breath and calm down. Weź głęboki oddech i uspokój się.
All over the floor. All over the floor. Na całej podłodze. Przykład. The toys were scattered all over the floor. Zabawki były porozrzucane na całej podłodze. To pick up. To pick up. Podnieść, pozbierać. Przykład. Can you help me pick up these papers? Możesz mi pomóc pozbierać te papiery? To fold. To fold. Złożyć. I need to fold the clothes before putting them away. Muszę złożyć ubrania, zanim je schowam. To place. To place. Umieścić, położyć. Przykład. Place the vase on the table, please. Proszę, połóż wazon na stole. To organize something by size. To organize something by size. Zorganizować coś według rozmiaru. Let's organize the books by size to make the shelf look neat. Zorganizujmy książki według rozmiaru, aby półka wyglądała schludnie. To dust. To dust. Ścierać kurz. Przykład. It's time to dust the shelves. Czas przetrzeć kurz na półkach. To wipe. To wipe. Wycierać. Przykład. Wipe the table after you finish eating. Wytrzyj stół po skończonym posiłku. Crumpled. Crumpled. Pognieciony. Przykład. My shirt is crumpled. I need to iron it. Moja koszula jest pognieciona. Muszę ją wyprasować.